27 listopada. Umarł Władek Kędra, świetny pianista, mój przyjaciel. Danse Vive grał zawsze na bis, chyba z kilkaset razy. Był to rzadki typ artysty, nie świnia, nie intrygant, niezawistny, prosty i naprawdę entuzjasta. Promieniował entuzjazmem, żył jakby w ciągłym przyspieszeniu, jakby czuł, że ma niewiele czasu. Mało jest takich ludzi wśród muzyków, przeważnie okropnych intrygantów, gryzących się jak psy o jedną kość. Miał dopiero 50 lat. Ileż mógł jeszcze pograć? Szkoda. Ogromna szkoda. Jutro wracam już do Warszawy. Wczoraj była pożegnalna wuda z Zygmuntem i Wirpszą. To też dziś czuję się nieświetnie. De Gaulle zapowiedział, że oszczędzi pieniądze na kosztownych doświadczeniach nuklearnych. Nareszcie stary osioł zrozumiał i zbliża się znowu do Ameryki, po nie w czasie. Poza tym nuda. Nasza prasa staje się wręcz faszystowska z tym swoim nacjonalizmem, brutalnością, arogancją. Że lew sowiecki ryczy, no to rozumiem, ale polski szakalik ujadający to już przesada. Tylko że rady nie ma. Takeśmy wpadli. Ciekawym, jak się poczuję w Warszawie. Odwykłem od niej przez przeszło 3 tygodnie. No i zrobiłem tutaj coś niecoś. Aż mi się mózg zmęczył.